Cześć, z tej strony scyxon i dzisiaj z Police Simulator i widzowie,
This area has high criminal activity. Ready yourself to show some police presence.
ja mam pytanie. Gdzie jest mój tajniak? Czemu nie ma mojego tajniaka, widzowie? Ale wiem, że był, widzowie, jakiś update i jest tu garaż jakiś. Wjeżdżamy i co tutaj, widzowie, można zrobić? Aktualny pojazd. O, to jest ten UTV. No. I to jest, widzowie, ten nowy pojazd. UTV. Co to jest? Okej. No dobra. Następna zakładka. Coś tu się zmienia? A traffic pusto. Road trainers. Traffic. Coś jeszcze tu można? Nie. I to tyle? Co to? O, no dobra. UTV, opuść. O, jest mój tajniak. Ale ja bym chciał zobaczyć tamten. Wyjdź do garażu. Tamten, ten, widzowie, był ten. Nie ten. Tak, ten do gladiatora. Bo to jest ten UTV. A to jest ten. To on tam tutaj inaczej wygląda, tak? Opuść garaż. Tam po prostu inaczej wygląda. Jeszcze sobie jedną rzecz, widzowie, przestawię i gramy. UTV. Aktualny.
A, dobra. Cruiser, Patera. I widzowie, jedziemy Gladia albo UTV sobie wezmę, a Cruisera, UTA, Pater, Gladiator, Cruise. A, no dobra. Escape. Zamienimy ten pojazd, bo ja tego radiowozu nienawidzę. Tu hop, jesteśmy, wysiadamy. Widzowie, dzisiaj sobie inaczej wezmę sobie ten samochód. I no. Jedziesz? Dobra. I no, normalna służba, widzowie. Wyzwania są. Więc no. Oho. Zjeżdżaj. Dobra. Już jest zatrzymany. Porozmawiaj, kierowca, jazda.
I stopped you because you blew through a red light.
Zignorowanie.
You're right, officer. I'm sorry.
No i upomnienie tylko.
License and registration, please.
Yes, officer. There you go.
Ważne. No i mandacik. Mandacik, panie kierowco. Kierowca. Brak ważnego ubezpieczenia, mandacik.
You're being charged for not carrying valid insurance.
So much money for such a small infraction.
Jeszcze polecenie o wyjście.
Get out of your car and move to the sidewalk, please.
A jak ma rozszerzone, to zrobię rewizję. Makijaż. Tutaj coś jest. Shurikeny. Panie kierowco. Test na obecność narkotyków.
I'll take a sample to check if you've taken drugs before driving.
No i minus minusik, ale... Panie kierowco, posiadanie... Nie... A nie, shurikeny można? Ja jeszcze sprawdzę tutaj rewizję. Bo on miał scyzoryk. Fidget spinner. Coś tu jeszcze jest. Notes.
Coś tu jest. O, panie kierowco, panie... A czy ty masz pozwolenie?
Let me see your driver's license and, if available, this vehicle's insurance, please.
Yeah, sure, officer.
Może cię jeszcze to uratować. Posiadanie... No i... Nałóż kajdanki, posiadanie pistolet.
The reason you're under arrest is because you're carrying a gun without a valid permit.
Co? No przecież... No właśnie. No ale nie ma przecież pozwolenia.
Let me have a look at your license and registration, please.
Here you go, officer.
No przecież nie ma, widzowie, pozwolenia. Pozwolenie na broń nie.
There's a situation that needs taking care of. Anybody available?
I'm currently busy with another issue.
To eksportujemy cię.
Please stay calm so we can go to the police precinct.
No to nie.
Assistance required.
Zdjęcie.
Is an officer available?
I'm currently busy with another issue.
Czy cię przeszukam?
Allow me to do a
Pat-down search in case you're carrying anything illegal. I'm taking these cuffs off.
No to nie, to nie.
Oh, thank you.
Nie wiem, a jeszcze to pouczenie trzeba tam dać. No, gdzie idziesz? Oskarżenie. Kierowca. Nie. Jazda. Pouczenie.
I'm not going to give you a ticket. I'm just going to leave you with a verbal warning this time.
Okay.
We're done.
Wypuszczenie.
You can leave now. Have a good day.
No, dziwne.
We require an officer to handle a traffic stop. Can you take care of it?
I'm busy with other issues at the moment.
Nie, kontroli nie chcę za bardzo robić, widzowie. Co tutaj się dzieje? O, sorry. Tu był migacz? No bo widzowie, jak nagrywam odcinek z Fire'a, no to mi się to myli. Zatrzymaj się. Interwencja, przejście w miejscu niedozwolonym.
You're being detained because I witnessed you jaywalking.
Yeah, officer. I'm in a hurry and there were no cars around.
Let me have a look at your ID, please.
No i dowodzik poproszę.
Of course. There you go, officer.
Any officers available? We need assistance.
25.
Dobra.
I'm taking care of another issue at the moment.
Jeszcze ci sprawdzę w bazie. Stan, nakaz aresztowania, pozwolenie, prawo jazdy, tak. Stan, no dobra. No to będzie tylko mandacik za przejście w miejscu niedozwolonym.
You will be fined for jaywalking, which will cost $25.
You're ruining my day.
No to było się nie śpieszyć.
You're good to go. Bye.
Od tego jest policja. Jedziemy. I tutaj sobie wjeżdżamy. I będzie mandacik. Hop. Mandat. Pozycja, ustawienie, zły kierunek. Na taksi nikt nie stoi. Mandat, pozycja za głęboko. Jak? Nie no, widzowie. Tam... Dobra. Nie widziałem. Nie no, mi się to myli. Jezu, jedź. Jedź. Jezu, no denerwuje mnie ten samochód. Bo wy tym, wy Farming Sim... A Jezu, jeszcze szyby nie chcę otworzyć. Dobra, przez chodnik. Jedź. Znaczy idź, Jezus.
Is a unit available to transport an arrestee to the nearest precinct?
Dobra, mogę przetransportować. Jedziemy. Przynajmniej jakaś będzie misja normalna. No ten to by dostał mandat na pewno. Gdzie? Tu. Dobra. Jesteśmy.
Transported. Thank you for taking over.
Bierzemy ją. Porozmawiaj, eksportuj.
Please stay calm so we can go to the police precinct.
Umieść.
Watch your head, please.
I jedziemy, widzowie. Na komisariat. O Jezu.
You have the right to remain silent. Any statement you make may be used for or against you in a court of law.
Ale by miał mandacik.
You have the right to have a competent and independent counsel, preferably of your own choice. And if you cannot afford the services of a counsel, will provide you.
Dopiero już mogłem się przetransportować.
Do you understand these rights?
We require support. Who's available?
Nie.
I'm currently busy with another issue.
Poszukiwanej osoby nigdy. Nienawidzę tego robić.
Let's take you to the cell.
Nie wiem, jak można lubić poszukiwaną osobę.
We require an officer to handle a traffic stop. Can you take care of it?
No mogę zrobić.
Copy that. I'll take care.
Tylko umieszczę. Dobra, 175 SP. Idziemy. Gdzie ja mam jechać? 420 metrów. Tutaj. No muszę wyjeżdżać. No ale no, dobra, już jestem znowu. Hop. Driftem. I jesteśmy.
I've reached the traffic stop.
Dobra. O Jezu, prawie walnąłem w parkometr. Hop. Czy ja mam... O, no właśnie, o to mi chodziło. Wyciągamy lizak. No.
Hey, hey! Pull over to the side of the road!
Dobra, jedź. Masz szczęście. O, najgorsze, że samochody tutaj, widzowie, nie jeżdżą. Bardzo często na kontroli właśnie jest mega mało samochodów nagle jeździ. A to ja przez ten czas mogę sobie radarem porobić. O, ktoś... A nie, myślę, jedzie.
O, skręcił, no nie. Czemu tam był wypadek? Coś od tyłu będzie jechał. Rozpędza się. 20, 20, 30. No. A czy mogę wziąć ten wóz?
Nice to see you, officer.
Hey there.
To ja tu nic nie jeździ, jeden samochód przyjechał, ja jadę. Szkoda mojego czasu. Wracam na Czarnbak. Czyli tutaj. I tu. I tutaj. I teraz tutaj już powinienem przejechać. O, sorry. Dobra. Czy tu coś się złego dzieje? Ten źle stoi. Tutaj może stać, ale nie może. O, odholowanie będzie, kierowco. Proszę już iść na komendę. Pozycja na chodniku.
We have a situation that needs to be taken care of. Is anyone available?
I'm taking care of another issue at the moment.
No i to tutaj pojazd na pasach zaparkował. Pozycja ustawienie nie. Specjalna strefa za blisko przejścia. Czy odholowanie?
Can you send a tow truck to my current location?
Tak. No i bardzo dobrze.
I have a vehicle here that needs towing.
Negative. Your location is currently unreachable. We'll send one as soon as possible.
No i przejeżdżamy.
There's a situation that needs taking care of.
Oj.
Anybody available?
Nie.
I'm currently busy with another issue.
A czy bym mógł tylko pospisywać, ale komuś dać poszukiwanie, komuś innemu. Wiecie, jak to jest. Najgorszą robotę się daje komuś innemu. Czy tutaj dobrze stoją parkometry?
O, niezapłacony. Jezus. Jadę na komisariat naprawić samochód. A tutaj mam? Nie. Czyli nie będę o to pytać. Pozycja. A nie, upłynął czas parkowania. No i jest już zielony, no i bardzo dobrze.
There's a situation that needs taking care of.
Co to?
Anybody available?
Drobny? No mogę.
Take care of it.
Czemu nie mi samochód?
Your shift is over, officer.
A no to nie jadę, no sorry. 700 metrów. Nie ma bata, że tam pojadę. Jadę na komisariat. Tu się zmniejsza, no. Gdzie tu może być? Tu? Nie no, tam. Tu już powinienem zaraz być. Tu jest. Tu. Tutaj jedziemy. Jeśli sprawdzę, jak działa ta szybka naprawa. Z ciekawości. Podjeżdżam. Szybka naprawa. On wjeżdża. A i wyjeżdża. No. No superowa. No i na komisariat. Służba nawet udana. Bywało więcej punktów. Zakończ służbę. I czy będzie kolejna gwiazdka? No niestety nie. No to robicie, to było do tego odcinka, to zostawiajcie suba, łapkę i dzwoneczek, to pozdro!